Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
W dzisiejszym świecie samochodów jest bardzo dużo, a liczba samochodów w rękach prywatnych rośnie z dnia na dzień. Nieustannie rośnie również liczba stacji benzynowych, nisza jest lukratywna i przyciąga wielu konkurentów. Wszystko to sprawia, że różne firmy konkurują ze sobą, przyciągając klientów w taki czy inny sposób. Jedną z ostatnich dużych innowacji, która stała się całkiem udanym posunięciem marketingowym, można uznać za kartę paliwową. Jak uzyskać kartę paliwową? Bardzo trudno wyobrazić sobie współczesnego człowieka bez karty bankowej. Z reguły każdy ją ma, a większość z nich nie ma jej w jednej wersji. Ludzie oszczędzają mile na tym plastiku na tanie podróże, punkty na zniżki na urządzenia i ubrania oraz korzyści na prezenty. Bardzo szybko działy marketingu zdały sobie sprawę, że wydawanie kart profilowych dla takich przypadków ma sens, tak, aby klient banku, zamawiając NP kartę bankową z programem bonusowym od linii lotniczej, nie mógł zmienić zdania i nie skorzystać z tych programów lub skorzystać z innych. W ten sposób karty profilowe na stałe zadomowiły się w portfelach konsumentów. Różne firmy paliwowe nie były wyjątkiem. One również zaczęły wydawać hipowane karty bankowe, koncentrując się na własnym programie tańszego paliwa. Dla samych firm korzyść jest oczywista. Jeśli klient zamówił wydanie takiej karty, prawdopodobnie będzie potrzebował dobrych powodów, aby skorzystać ze stacji benzynowej innej firmy. Jest to również bardzo korzystne dla klienta, jeśli jest on przekonany do jakości danej firmy i jest gotowy na dalszą współpracę z nią jako stały klient. Zyskuje możliwość korzystania z rabatów i uczestniczenia w promocjach na uprzywilejowanych warunkach. Karty paliwowe to duża i zróżnicowana branża. Szybkie uruchomienie tej kampanii przez działy marketingu potwierdziło przeczucia wszystkich. Karty paliwowe błyskawicznie zyskały na popularności. Klienci szybko docenili korzyści płynące z takiej symbiozy banku i stacji benzynowej, a banki zwiększoną lojalność wobec nich ze strony klientów. Różnorodność kart, które pojawiły się w związku z dostępnością wydania, szybko zaczęła uderzać w wyobraźnię. Mnóstwo małych, różniących się niuansami, doborem zalet, ofert. Jednocześnie pojawiła się duża tendencja do dzielenia całej tej różnorodności na dwa główne podgatunki. Pierwszy podgatunek to karty dla jednostek, plastik dla osób fizycznych. Są to bardzo dobrze znane bankowe karty kredytowe.
które są wydawane przez banki na indywidualne zamówienie. Są one indywidualne i oznaczają pracę użytkownika i wybranej stacji benzynowej bez nakładania warstw. Drugim podgatunkiem są karty dla podmiotów korporacyjnych. Te karty kredytowe są zazwyczaj niedostępne do zamówienia przez zwykłego człowieka. Są one wydawane przez jakąś firmę, która następnie rozprowadza karty wśród swoich pracowników, a czasem, bardzo rzadko, wśród klientów. Zrozummy bardziej szczegółowo, czym jest każda oferta. TC dla osób prawnych. Jeśli dana firma zobowiązuje się zwracać swoim pracownikom koszty benzyny lub posiada całą sieć samochodów służbowych, kwestia korzystniejszego zakupu paliwa jest dla niej dość dotkliwa. Taka firma jest nie tylko zainteresowana znalezieniem korzystnych ofert na rynku, ale także jest ciekawostką dla każdej sieci stacji benzynowych. W końcu jest stałym klientem i operuje dużymi kwotami. Przeczytaj także, jak ustalić, że masz przed sobą utopiony samochód. W takim przypadku firma będąca właścicielem stacji benzynowych proponuje klientowi zawarcie umowy na wzajemnie korzystne usługi. Zakłada się, że klient rozprowadzi karty transportowe wśród swoich pracowników, a cały obrót środków przeznaczonych na paliwo trafi do konkretnej korporacji paliwowej. Jednocześnie klientowi oferowany jest zestaw bonusów, które mogą go zainteresować, na przykład tańsze stawki za paliwo z powodu dużych zakupów lub punkty akumulacyjne, które dają możliwość otrzymania części paliwa za darmo. Dość często oferowane są również dobrze zaprojektowane i wykonane biura osobiste dla fizyków, w których można obserwować przepływ środków, wielkość zakupów i działania każdego konkretnego pracownika w sposób scentralizowany, otrzymując informacje statystyczne i możliwość śledzenia naruszeń. Ogólnie rzecz biorąc, takie statystyki nazywane są monitorowaniem wydatków i składają się z następujących elementów. Szczegółowe informacje o każdej wydanej karcie kredytowej, dostępne ze wspólnej szafki osobistej. Możesz uzyskać wszystkie potrzebne informacje naraz bez zbędnych kosztów. Wszystkie szczegóły pozwalają w przejrzysty sposób śledzić działania pracowników. Na przykład, które stacje benzynowe zostały odwiedzone przez kogo, dzięki czemu można dowiedzieć się, czy były jakieś odchylenia od określonej trasy, ile paliwa zostało zatankowane, brak niepotrzebnych wydatków, TJ, korzystanie z transportu na własne potrzeby, itd.
Możesz zdalnie zwiększyć lub zmniejszyć limit środków na karcie dowolnego ze swoich pracowników. W przypadku oszustwa lub zwolnienia można natychmiast zdalnie zablokować kartę do czasu wyjaśnienia bezpośrednio z centralnej szafki osobistej. Korzystanie z kart transportowych dla osób prawnych znacznie ułatwia raportowanie i prowadzenie księgowości. Wystarczy wyobrazić sobie, o ile bardziej skomplikowane staje się korzystanie z gotówki. Trzeba zbierać wszystkie czeki, przechowywać je, ręcznie wprowadzać informacje do komputera. Czeki mają tendencję do blaknięcia i często są gubione. Nie ma możliwości wizualnego śledzenia ruchu na parkingach. Korzystanie ze środków bezgotówkowych bez scentralizowanego systemu, który oferuje karta paliwowa, jest również trudne. Transfery wielu różnych kart, nie zawsze dostęp do konkretnej karty, brak możliwości natychmiastowego zablokowania lub sprawdzenia niewłaściwego wykorzystania środków. Podsumowując, możemy wymienić główne zalety karty transportowej dla osoby prawnej, małej firmy lub dużej korporacji. Brak gotówki w obiegu, a zatem brak związanego z tym zamieszania. Uproszczony proces dokumentacji zwrotu podatku od wartości dodanej, automatyczne wypełnianie wszystkich raportów, scentralizowany system, możliwość zobaczenia całego obrazu na pierwszy rzut oka. Karta transportowa dla osoby fizycznej. Pomimo faktu, że karty transportowe dla osób fizycznych i prawnych są bardzo podobne, istnieje między nimi szereg dość poważnych różnic. O ile w przypadku karty dla osoby prawnej główną zaletą jest możliwość scentralizowanego śledzenia wszystkich wydanych kart kredytowych, możliwość zwrotu podatku od dodatkowych kosztów oraz możliwość szybkiego generowania niezbędnych raportów, o tyle w przypadku karty dla konkretnej osoby fizycznej zalety są zupełnie inne. Przeczytaj również sposoby prawidłowego przestawiania się z rzędu do rzędu podczas jazdy samochodem. Na pierwszy plan wysuwa się możliwość ustalenia kosztu paliwa, nie wszystkie firmy to oferują, otrzymanie dodatkowych bonusów, które znacznie zmniejszają zużycie, udział w trwających promocjach na korzystnych warunkach. Oto podstawowa lista dodatkowych korzyści oferowanych posiadaczom fizycznych TC, dostępność specjalnych programów rabatowych dla grupy posiadaczy kart na wielu stacjach benzynowych, ustalenie kosztu paliwa na określony czas, od kilku miesięcy do roku, co uchroni właściciela przed wahaniami kursu wymiany paliwa, możliwość gromadzenia punktów bonusowych, a następnie płacenia nimi za paliwo, udział w różnych losowaniach na korzystnych warunkach, wygodne uzupełnianie, łatwe śledzenie wszystkich wydatków na transport, rodzaje kart.
Podział kart opiera się na zasadzie ograniczonej i nieograniczonej. Podział ten obowiązuje dla obu typów, zarówno dla klientów fizycznych, jak i prawnych. Karta z limitem oznacza korzystanie z niej w określonym czasie lub określoną liczbę razy. Dla wielu osób taki system jest wygodniejszy niż karty Unlimited, karty, które można stale doładowywać i korzystać z nich w nieskończoność. Uzyskanie karty paliwowej. Po dokładnym zapoznaniu się ze wszystkimi oferowanymi promocjami, wybraniu najbardziej odpowiedniego dla siebie programu i ustaleniu indywidualnych warunków, można wybrać jeden z trzech sposobów uzyskania karty paliwowej. Kartę można wyrobić na samej stacji benzynowej, pytając dowolnego pracownika. Powie ci, gdzie iść dalej. Pamiętaj, że procedura ta przypomina bankową obsługę dokumentów i kart kredytowych, czyli nie jest natychmiastowa, wiąże się z zawarciem umowy i wieloma niuansami. Można ją kupić w dowolnym oddziale banku współpracującym z koncernami paliwowymi. O tym, czy dany bank ma podobny program, można dowiedzieć się na jego stronie internetowej lub w placówce. Istnieje możliwość wydania karty paliwowej przez internet. Opcja ta jest odpowiednia zarówno dla klientów fizycznych, jak i prawnych. Wystarczy złożyć wniosek online, a następnie zostaniemy poinformowani, gdzie się udać i czego jeszcze potrzebujemy. Czy można spieniężyć kartę paliwową? Zasady korzystania z TC są proste i niestety nie oznaczają możliwości wypłaty gotówki. Takie konto można jedynie doładować, a pieniądze przelane na TC można wypłacać tylko na wybranych stacjach benzynowych. Jest to gwarancja, że po otrzymaniu korzyści wydasz je tylko w firmie macierzystej. Pamiętaj, że Twoja karta może zostać anulowana bez Twojej wiedzy. Dla wielu osób może to być niemiła niespodzianka. Na przykład, możesz zostać bez TC w następujących sytuacjach. Długotrwałe nieużywanie, nie tankowałeś przez dłuższy czas przy użyciu wydanego plastiku. Jeśli naruszysz zasady umowy, dlatego tak ważne jest, aby dokładnie ją przeczytać. W przypadku trzykrotnego błędnego wprowadzenia kodu PIN, plastik nie tylko wygląda jak zwykła bankowa karta kredytowa, ale zasady korzystania z niego są niemal takie same. Jeśli chcesz, możesz również zablokować kartę, pisząc wniosek w przypadku jej utraty lub z innych powodów. Aby ponownie wydać kartę, należy zapłacić karę. Zwroty nie są przewidziane.